Dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Zatem zaczynamy. Skręty głowy, lewo, prawo i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pochylenia głowy lewo, prawo, do dołu i do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz pochylenia głowy lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. I tak po skosie z góry na dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia głowy w jedną i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Unoszenie barku do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Zapraszam do wspólnego porannego rozruchu i bark do przodu. Raz, dwa i do tyłu. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Naprzemiennie barki góra dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oba barki do przodu, oba do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oba barki do góry i na dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie, super. Unosimy barki do góry, na dół i krążymy głową. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W drugą stronę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No to ostatnie ćwiczenie było dość trudne. Napiszcie w komentarzu, komu się udało to ćwiczenie zrobić. Fantastycznie. Teraz tak jak siedzimy, sobie kładzimy rękę na barku. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz obie ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Super. Teraz zginamy sobie przedramiona. Siądę inaczej, żeby lepiej było mnie widać. Czy ja znowu siedzę w ten sposób, to osoby, które tak nie mogą, to siądą sobie inaczej i zginanie przedramion. Zacznijmy od jednej ręki, a przy okazji witam wszystkich nowo przybyłych na poranny rozruch i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I młotkowy styl. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Obie ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie! Dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Ręce do modlitwy i lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ręce zostają teraz do dołu i z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. I tak raz, dwa kółeczka, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Złączone ręce przenosimy do góry i z powrotem. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pięknie. I za głowę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pięknie. Ręce na kolana i zmieniam ułożenie rąk na kolana. Raz jedna, raz druga jest u góry. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Pięknie. Łokieć na kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi łokieć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, raz, jeden, raz, drugi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pięknie. Jedna ręka z przodu, druga z tyłu i na zmianę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pięć. Teraz obie ręce. Jedna to i tutaj to, tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. I takie delikatne pulsowanie tułowia przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pulsowanie tułowia na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pulsowanie tułowia po skosie przód i tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Damy sobie ręce do boku i spróbujemy tułowiem zrobić kółeczka wokół miednicy. Najpierw w jedną stronę, potem w drugą stronę. Próbujemy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Pięknie, bardzo ładnie. Spróbujemy teraz popracować nad naszymi tutaj kolanami, biodrami, czyli noga w pachwinę i takie pulsowanie do boku, dwadzieścia powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia. Chwytamy się za stopę i prostujemy nogę w kolanie, tak dwa, trzy powtórzenia. I druga noga to samo. Stopa w pachwinę i próbujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia. Chwytamy się za stopę, prostujemy w kolanie. Raz, dwa, trzy. No i teraz spróbujemy zrobić karkołomny wyczyn. Tą stopę zamiast pachwinę, to na udo obok pachwiny. O! I zobaczymy, czy to się uda, tak? Napiszcie w komentarzu, komu się udało to zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. I ja jeszcze drugą dziesiątkę. Nie, druga dziesiątka nie, następnym razem. Tu sobie zrobimy tak. I jeszcze druga noga, czyli tutaj, o, tutaj, pachwinę delikatnie i na udo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Powolutku wychodzimy i prostujemy nogę w kolanie. Dwa, trzy powtórzenia. Oczywiście zapytacie, a co zrobić, jak ktoś ma tak nogę, albo jeszcze lepiej tak nogę. No, w tej pozycji robię. Ja z tej pozycji zaczynałem. Także tutaj dużo fajnych rzeczy można zrobić. Macie przykład, że można fajnie się rozwinąć. I teraz na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia. Pięknie.
Teraz chwytamy się za stopy, pochylamy się do przodu i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wyprost i do drugiej nogi pochylenie, rozciąganie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I sześć głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. I to było ostatnie ćwiczenie w dniu dzisiejszym. Dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia. Dziękuję za komentarze i miłego dnia wszystkim życzę. Do miłego zobaczenia w następnych filmach i